Teraz będzie rozmowa z gęsiami. Gutek, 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 Aldona, Gutek, o, o, Gucio, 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 tak, Gucio, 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 tak, Gucio, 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 Gucio. Gucio mnie ani razu nie ugryzł w twarz, w głowę. Aldona aż mnie ugryzła parę razy, a Gucio ani razu. Gdzie indziej to pogryzł mnie, po rękach, po nogach, ale w twarz nigdy. Prawda, Gucio? No. Kiedyś śnieg spadł, jeszcze jak w Amazonie pracowałem, sześć lat temu. Przychodzę, patrzę, bo musiałem kiedy śniegu pełno, Guziu, Gutek leży, bez, bez czucia leży. No, nie chciał się ruszyć ani nic. Tak jakby go ga gałęź przygniotła czy coś. No i wziąłem go i doszedł do siebie. Prawda, Gucio? Doszedłeś do siebie? No, ugryzłeś mnie jednak. Ugryzłeś mnie. No! Idź, Gutek. Głupi jesteś, ugryzłeś mnie. No. Uszkodził mi wargę. Pochwaliłem się. Pochwaliłem się. Ugryzł mnie za wargę. Rozerwał mi wargę. Idź, Gutek, już idź. Sio, sio, sio. Już cię nie ma. Sio. No. Pierwszy raz mnie ugryzł. Gutek nie lubi, jak się rozmawia. Wargę rozwalił i krew cieknie z wargi. Dobra, o to chodziło. Dzięki.